Dzień dobry. Wystarczająco długo czekałem, bo ponad miesiąc, na odpowiedź od pełniącego obowiązki prezydenta miasta Inowrocławia pana Wojciecha Piniewskiego lub od jego rzeczniczki pani Adriany Szymanowskiej, którą to odpowiedź zresztą obiecano mi na spotkaniu w Mątwach, chociaż ta odpowiedź już była, wtedy już była po terminie. Teraz tak, chciałem powiedzieć, że 19 lutego złożyłem zapytanie prasowe na temat nieścisłości w pańskich zeznaniach majątkowych. Nie dostałem do tej pory odpowiedzi. Dostanę?
Oczywiście, że tak.
Oczywiście, że tak.
W terminie?
Oczywiście, że tak.
Ja bym prosił, proszę pana, poruszył pan moje oświadczenie majątkowe, czyli moją osobistą sprawę.
Miesięcznym?
Ma pan prawo?
Nie osobistą, tylko zastępcy prezydenta miasta Inowrocławia.
Proszę pana, ja teraz odpowiadam panu. To chwilę bym prosił o uwagę.
Ja nie mówię, jakie są nieścisłości, tylko są, pytam.
Pan powiedział nieścisłości, to ja chciałem panu tak odpowiedzieć. Proszę uważnie przeczytać ze zrozumieniem i dojdzie pan do tego, że nieścisłości nie ma.
Pan mi wytłumaczy, ja zrozumiem, umiem czytać, dziękuję. To odczekałem jeszcze miesiąc na odpowiedź, na którą powinienem czekać tylko 14 dni. Niestety tej odpowiedzi nie otrzymałem, a chodzi o nieścisłości w zeznaniu, w oświadczeniu majątkowym pana pełniącego obowiązki prezydenta miasta Inowrocławia, pana Wojciecha Piniewskiego, dotyczące okresu, kiedy był zastępcą prezydenta miasta Inowrocławia Ryszarda Brejzy. Więc w związku z tym wczoraj w godzinach wieczornych przez portal ePUAP złożyłem w tej sprawie doniesienie do prokuratury rejonowej w Inowrocławiu o możliwości popełnienia przestępstwa z artykułu 233 punkt 1 i 6 Kodeksu Karnego. Mógł pan Piniewski udzielić mi informacji, a tak będzie się tłumaczył przed prokuraturą. Dziękuję. Kodeks karny, artykuł 233, fałszywe zeznania. Paragraf 1. Kto składając zeznanie mające służyć za dowód w postępowaniu sądowym lub w innym postępowaniu prowadzonym na podstawie ustawy zeznaje nieprawdę lub zataja prawdę, podlega karze pozbawienia wolności od 6 miesięcy do lat 8. Paragraf 6. Przepisy paragrafu od 1 do 3 oraz 5 stosuje się odpowiednio do osoby, która składając fałszywe oświadczenie, jeżeli przepis ustawy przewiduje możliwość odebrania oświadczenia pod rygorem odpowiedzialności karnej.